Witam wszystkich i zapraszam na kolejny odcinek Chcę być taki jak On. Jedziemy.
Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, on rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła. Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, on rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła.
Witam Was, kochani, serdecznie. Dzisiaj mamy piątek, już prawie weekend, więc aby ten weekend był dobry, koniec tygodnia, zaczynamy weekend. Zanurzmy się w Bożym Słowie, otwórzmy sobie Ewangelię. Dzisiaj czytamy Ewangelię Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty pierwszy, wersety od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu trzech. No i tu jest kontynuacja tych czytań, jak to bywa właśnie w, na koniec roku liturgicznego, gdzie Pan Jezus mówi o, o nadejściu Królestwa Bożego, o tych czasach ostatecznych, co się będzie działo, jak to rozpoznamy. Dzisiaj też o tym mówi do swoich uczniów i bardzo mocno mnie poruszyły i dały mi do myślenia takie słowa, które Pan Jezus wypowiada, a mianowicie: niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nigdy nie przeminą. Zacząłem sobie tak rozmyślać nad tym słowem przemijania, przemijanie, co to słowo oznacza i no, tak jak Pan Jezus mówi, ta ziemia, niebo i ziemia, czyli te miejsce, gdzie teraz żyjemy, to wszystko, co nas otacza, to przeminie. Przeminie, czyli no, przestanie istnieć. Nic z tego nie zostanie. To jest takie niepojęte, nie? Yy, no a słowo Pana Boga, czyli, czyli sam Pan Jezus, który jest słowem, on nigdy nie przeminie. I zacząłem się zastanawiać nad moim życiem. Szczególnie nad ostatnimi sześcioma lat, latami mojego życia. Właśnie od tego momentu, kiedy na nowo się narodziłem, kiedy postanowiłem pójść za Panem Jezusem. Przez te sześć lat Pan Jezus bardzo wiele uczynił w moim życiu, przemienił mnie, przemienił moją rodzinę, przemienił tą całą rzeczywistość, w której żyję. Ale On to uczynił właśnie poprzez swoje słowo. Pamiętam każde te momenty, kiedy Właśnie Pan Jezus przychodził do mojego życia z konkretną dziedziną do zrobienia, kiedy rzeczywiście jakiś obszar we mnie musiał się zmienić. Ja to zobaczyłem. Zawsze działo się to przez Jego Słowo, przez słuchanie, czytanie, rozważanie Słowa Bożego. Jak wielką moc posiada Słowo, które jest takie same, niezmienne. Słowo Jezusa. Zobaczmy, dwa, dwa tysiące lat temu Pan Jezus wypowiadał te słowa. Mówię teraz o Nowym Testamencie. I te słowa wszystkie zostały spisane. Pan Bóg od czasu przyjścia Jezusa jest obecny wśród nas przede wszystkim w swoim Słowie. Możemy je czytać, możemy je rozważać, możemy nim żyć i ono może realnie wpływać na nasze życie, na jakość naszego życia. No ja doświadczam niesamowitej przemiany i drogi właśnie życia, odkrywania sensu życia, szczęścia, prawdy poprzez Słowo, Słowo Jezusa Chrystusa. Myślę, że to bardzo ważne. Trochę boli to, że my katolicy właśnie tak rzadko czytamy Boże Słowo. Mówimy, że wierzymy w Boga, praktykujemy, nie wiem, może chodzimy do kościoła, właśnie praktykujemy różne takie religijne obrzędy, ale nie czytamy Słowa. Słowa, które jest życiem, które jest niezmienne, nieprzemijalne, które ma moc. Dlatego, kochani, czytajmy Słowo, zachęcajmy kogo tylko możemy do tego, aby czytać Słowo, aby Jego słuchać, aby się w nim zakochać, aby to one było jakby celem naszego życia. To jest niesamowita przygoda. Odkrywać Pana Boga, poznawać Go właśnie przez Słowo. Tylko przez Słowo możemy to zrobić. Przede wszystkim przez Boże Słowo. Pomódlmy się o to, aby Pan Bóg właśnie dał nam takie pragnienie, taką chęć, abyśmy każdego dnia systematycznie sięgali do Jego Słowa. I aby ono poprzez tą systematyczność zaczęło działać. Mogło działać, mogło przemieniać nasze życia. Panie Jezu Chryste, prosimy Cię, przyjdź z pragnieniem poznawania Ciebie poprzez Twoje Słowo. Abyśmy każdego dnia mieli w sobie taką chęć, Panie, aby się z Tobą spotkać w Twoim Słowie. Aby to stało się nawykiem, tak jak nawykiem jest i taką główną potrzebą jedzenie każdego dnia. Aby takim samym nawykiem i potrzebą stało się trwanie w Twoim Słowie, bycie w Twoim Słowie, czytanie go, rozważanie. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, z takim pragnieniem, abyś mógł poprzez to właśnie nas przemieniać. By Twoje Słowo stało się żywe w nas. Niech tak się stanie. Jezu Chryste, prosimy Ciebie. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za to poruszenie serca. Niech od dzisiaj, jeżeli zaniedbujemy to Słowo, Twoje Słowo, jeżeli zdarza nam się, że nie spotykamy się z Tobą w Słowie każdego dnia, aby od dzisiaj to postanowienie było w nas mocne, prawdziwe i żywe, abyś Ty nam pomógł, Panie, do tego dążyć każdego dnia. Niech tak się stanie, kochani, w naszym życiu. Postanówmy sobie to dzisiaj. Niech Pan Jezus nam w tym postanowieniu dopomoże. Zbliża się Adwent, także może niech to będzie takim naszym postanowieniem. Może ktoś ma już jakieś postanowienia, ale może właśnie sobie dołożyć takie postanowienie. Myślę, że to może dużo nam pomóc w podążaniu za Jezusem, w stawaniu się podobnym do Niego. Życzę Wam przepięknego weekendu i do usłyszenia, kochani, w kolejnym naszym spotkaniu z Bożym Słowem. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Bóg z Wami. Pa!